Rezi oświadczył się swojej partnerce, chociaż dla wielu widzów zrobił to o wiele za szybko. YouTuberka Nolif zerwała ze swoją dziewczyną po ośmiu latach związku. Rosyjska influencerka straciła życie w tragicznych okolicznościach, a Malik przyznał, że Fagata groziła jego partnerce. W ostatnim czasie mamy wiele wesołych nowin i wiele nowych etapów życia u par influencerów. Niedawno słyszeliśmy o oświadczynach Owcy z W K, ciąży Oliwii Misztal czy ślubie Naruciaka. I jak po tym krótkim wstępie możecie się sami domyślić, na tym lista jeszcze się nie skończyła. Rezi w najnowszym filmie również ogłosił szczęśliwą nowinę. Remek na swojej drodze miłosnej spotkał wiele dziewczyn, których niekoniecznie chronił przed okiem mediów. W dwa tysiące osiemnastym roku nagrywał z Martyną. Dziewczyna sama miała kanał na YouTubie pod pseudonimem Poliplot. Zgromadziła tam ponad dwieście tysięcy subów, jednak od trzech lat nie dodaje już żadnych treści. Już wtedy pojawiały się komentarze, że to tylko dzięki Remkowi ma jakiekolwiek zasięgi. Jednak nie jest to żadne zaskoczenie, bo tylko na filmach właśnie razem ze swoim ex ma ponad milion wyświetleń, a reszta to maks kilkaset tysięcy. Dziewczyna o tym rozstaniu poinformowała na jednym ze swoim Q and A. Mimo że dziewczyna wprost nie zaznaczyła, że chodzi o rozstanie, to raczej jej słowa właśnie tak wybrzmiały. Jakiś czas później youtuber wszedł w związek z Agatą Sacewicz, którą możecie kojarzyć z serii Nieprzygotowani, tworzoną przez Abstrahuję od dwa tysiące szesnastego roku. Później kanał został nieco zmodernizowany, wybrano zupełnie nową obsadę, ale wyświetlenia poszły w dół. Tutaj para nie nagrywała razem materiałów, chociaż czasem pojawiali się razem na vlogach podczas daily. Jednak dzieliła się swoją relacją chociażby na Instagramie, skąd też dowiedzieliśmy się o zerwaniu po prawie czterech latach. W jednym z wywiadów przyznał, że trudności pojawiły się podczas daily, gdzie pokazywali dużo swojej prywaty, a dziewczyna nie mogła być już skrywana poza okiem kamery. Pojawiły się też wątki z zakładaniem rodziny, na którą Rezi w przeciwieństwie do Agaty nie był jeszcze gotowy. Jednak podkreślił, że oboje rozstali się w pokojowych stosunkach. Jednak to ostatni związek Remka sprzed roku z Weroniką Garszatką był tym, o którym media najczęściej się rozpisywały. Jednak nie ze względu na ich uczucia, a na chorobę dziewczyny. Otóż niefortunnie informacja o zniknięciu z internetu Reziego z powodu martwienia się o dziewczynę i potrzeby jej wsparcia była tylko kilka miesięcy przed powiadomieniem widzów o rozstaniu. Tym razem to ze strony Weroniki pojawił się wpis na temat osób, które odwróciły się od niej przez jej stan zdrowia. Dużo nie. Większość przyjaciół jest ze mną i co najlepsze, osoby całkowicie obce też są. Ci, co się odwrócili, niech realizują siebie. W tych czasach wartość jest mało znana i już zapomniana. Dodając do tego usunięcie zdjęć z Rezim, wielu widzom wniosek nasunął się sam. Większość internetu stanęło tutaj po stronie dziewczyny, a w komentarzach na jej profilu pojawiły się głosy, że wsparcie jej partnera skończyło się tylko na słowach, a gdy była potrzebna realna pomoc, to ten nie dał rady jej dowieść. Smutne, chłopak nie potrafił udźwignąć odpowiedzialności, udawał, że potrafi, ale nie. Znajdziesz kogoś lepszego. Zostawił kolejną. Tatuaż no matter what sobie wytatuował, a w życiu ach. Przykre, ale życie czasami jest bardzo trudne.
Życzę dużo siły i zdrowia. Sytuacja jest o tyle trudna, że ciężko winić tutaj youtubera. Z perspektywy części widzów wyglądało to bardzo źle, ale relacje międzyludzkie mają to do siebie, że nigdy nie są czarno-białe. Tym bardziej, gdy w grę wchodzi aspekt zdrowia. Po około roku dowiedzieliśmy się, że Remek wszedł w nowy związek, tym razem z Martą Porębską. piętnastego kwietnia na Instagramie influencera pojawiła się wspólna fotka pary podpisana: długo siedziałem nad tym, co tutaj napisać, ale tak prosto z mostu. Od dłuższego czasu wreszcie czuję się po prostu szczęśliwy. W komentarzach pojawiło się mnóstwo gratulacji, ale znalazły się też małe szpileczki. Zobaczymy jak długo. A za niedługo post rozstaliśmy się. Brat dalej nie wie, że nie powinno się upubliczniać związku. Ale chyba najlepszą odpowiedzią na te pstryczki jest ostatni film. Oświadczyłem się i powiedziała tak, w którym podczas pobytu na Chorwacji, które jak sam mówi Remek jest dla niego bardzo ważne, a nawet ma je wytatuowane, jak można się domyśleć, oświadczył się Marcie. Całość przebiegła w bardzo romantycznej atmosferze. Remek zaplanował malowanie obrazów i to w taki sposób, że druga połówka nie widzi naszego dzieła. I to właśnie na płótnie postanowił zadać to podobno najważniejsze w życiu faceta pytanie. Całość wyszła bardzo, bardzo romantycznie, a w komentarzach posypało się gratulacji i wzruszeń. Najszczersze gratulacje, aż łezka w oku się kręci. Nie wierzę, że chłop, który mnie wychował, właśnie się oświadczył, aż się łezka w oku kręci. Ogromne gratulacje, słodziak. Ten film pokazał mi, jaki cel chcę obrać w życiu. Ryczałem podczas sceny z zaręczynami i byłem pełen podziwu podczas całości filmu. Najszczersze gratulacje. My od siebie bardzo gratulujemy i życzymy ślubu równie pięknego co zaręczyny. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest wydawnictwo Otwarte, które wysłało mi Infinity Falling Zapomnij moje błędy. Myślę, że książka przypadnie do gustu naprawdę wielu książkarom. Jest w niej motyw Enemies to Lovers i dobrze wiem, że to lubicie książkary. Główna bohaterka Avon jest aktorką, a gdy na planie jej nowego filmu pojawia się Hayes, członek boys bandu i jej była sympatia, atmosfera zaczyna się robić naprawdę napięta, ale też gorąca. Polecam wam tę książkę, jeżeli jesteście fankami One Direction, a szczególnie Harry'ego Stylesa. I chyba nie muszę wam tłumaczyć dlaczego. Jeżeli lubicie podglądać życie gwiazd, a zarazem kochacie ploteczki. Jeżeli ten krótki opis brzmi jak coś dla was, to link do kupienia książki macie w opisie. W ostatnim czasie sieć obiegło wstrząsające nagranie. Uwiecznione na nim są dwie dziewczyny, a całość nagrywana jest w Gruzji. Na krótkim filmie możemy zobaczyć Rosjankę, Arinę Glazunową, śpiewającą utwór For the Last Time, nagrywaną przez jej koleżankę, której imienia nie znamy. Na końcu filmu telefon do ręki bierze Arina, a my słyszymy jedynie krzyk przyjaciółki, grającą jeszcze w tle muzykę i dźwięk upadku. Arina, nagrywając przyjaciółkę i idąc tyłem, nie zauważyła niezabezpieczonych schodów prowadzących w dół do metra i spadła z około trzech metrów. Nagranie jest dużo bardziej drastyczne.
dwudziestoczterolatka mimo przewiezienia do szpitala zmarła z powodu złamania karku i innych obrażeń głowy. Na TikToku pojawiło się mnóstwo filmów związanych z tym zdarzeniem, podkreślających, jak przerażająco kruche jest ludzkie życie i jak łatwo o taki wypadek. Sam tytuł piosenki, jaką śpiewały dziewczyny, For the Last Time, przyprawia o ciarki. Schody podobno specjalnie były tak zaprojektowane, aby służyły również jako ławka. Mimo tego powinna tam pojawić się jakaś barierka, która na ten moment nadal się tam nie pojawiła. Ogromna tragedia zarówno dla Ariny, jak i jej rodziny, a także dla jej przyjaciółki, która wszystko to widziała na własne oczy. Ciężko tutaj o podsumowanie jakiejś tej historii. Oby rodzina i przyjaciółka Ariny zaznali spokoju, a wy pamiętajcie o zachowaniu ostrożności, bo nigdy nie wiadomo, co lub kto może czyhać za rogiem. Pod koniec września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku twórczyni na TikToku Katie Santi z Columbus w stanie Ohio stała się viralową sensacją po tym, jak odkryła dziwny przedmiot zakopany w jej ogródku. Podczas kopania dziur pod ogrodzenie znalazła zawinięty dywan zakopany około dwóch stóp pod ziemią. Santi podzieliła się znaleziskiem na TikToku, a historia bardzo szybko przerodziła się w serię składającą się z dwudziestu dwóch TikToków, która przyciągnęła miliony widzów, przekształcając ją w tym samym TikTokową gwiazdę w zaledwie kilka dni. Początkowo Katie uważała, że znalezisko może mieć złowieszczy charakter, sugerując nawet, że mogą w nim znajdować się ludzkie szczątki. Wcześniej zauważyła dziwne zjawiska w swoim domu, jak nagłe pęknięcie ekranu laptopa czy porozrzucane rzeczy, co skłoniło ją do przekonania, że dom może być nawiedzony. Te wydarzenia dodały tajemniczości całej sytuacji, a widzowie zaczęli spekulować, że w dywanie może się kryć coś więcej. Zachęcona rosnącym zainteresowaniem, Katie skontaktowała się z policją, która przybyła na miejsce z psami tropiącymi. Zachowanie psów wzbudziło jeszcze większe napięcie, ponieważ usiadły w pobliżu miejsca, gdzie znaleziono dywan, co mogło wskazywać na obecność ludzkich szczątków. Jednak po przeprowadzeniu dochodzenia przez policję z Columbus z użyciem specjalistycznych narzędzi okazało się, że w dywanie nie znaleziono ani ludzkich, ani zwierzęcych szczątków. Był to po prostu stary dywan zakopany z nieznanych powodów. Popularność konta Katie eksplodowała wraz z rozwojem wydarzeń. Przed dodaniem pierwszego filmu miała ona skromną liczbę sześciu tysięcy obserwujących na TikToku. W przeciągu tygodnia dzięki serii o tajemniczym dywanie ta liczba urosła aż do dwóch milionów. Tak szybki wzrost liczby obserwujących był wynikiem zarówno tajemnicy wokół znaleziska, jak i teorii wysnuwanych przez widzów. Każdy czekał na kolejne aktualizacje, na dowiedzenie się, co właściwie znajduje się w tym dywanie oraz powodów jego zakopania. Nawet Po zakończeniu śledztwa wiele osób wątpiło w oficjalne ustalenia, sugerując, że coś mogło zostać przeoczone lub że zakopanie dywanu miało głębsze znaczenie. Seria Katie pokazuje, jak szybko i nieoczekiwanie można stać się viralem na TikToku, zwłaszcza gdy podejmujemy tematykę kryminalną, a internauci wcielają się w rolę detektywów. Jej doświadczenie pokazuje również, jak TikTok pozwala twórcom na bieżąco angażować się z widzami, którzy aktywnie sugerowali Katie dalsze kroki i naciskali, by skontaktowała się z policją. Chociaż ostatecznie okazało się, że dywan nie skrywał żadnej tajemnicy, to dla Katie był to moment przełomowy. Jej błyskawiczny wzrost popularności wiązał się także z wyzwaniami. Po tym, jak jej konto stało się viralowe, padła ofiarą hakerów, przez co na pewien czas straciła dostęp do przychodów generowanych z jej TikToków. Mimo tych problemów dziewczyna została aktywna na TikToku i dalej dzieli się swoimi historiami ze swoją nową publicznością. Natalia Marczak, znana szerzej w internecie jako Nolif, to popularna polska youtuberka, której historia osobista poruszyła wielu fanów. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku dokonała publicznego coming outu, informując swoich obserwujących o rozpoczęciu procesu korekty płci. Tranzycja Natalii była długo planowanym procesem, który rozpoczął się jeszcze przed jego ujawnieniem. Zanim publicznie ogłosiła swoją decyzję, stopniowo przygotowywała swoją społeczność na tę zmianę, między innymi usuwając stare zdjęcia z Instagrama czy zmienienie swoich profilowych. Jej coming out spotkał się z bardzo różnymi reakcjami. Część fanów okazała ogromne wsparcie, natomiast inni zareagowali bardzo negatywnie, a nawet odwrócili się od Natalii. Proces korekty płci był nie tylko trudny emocjonalnie, ale też kosztowny. Natalia wydała na operacje i zabiegi prawie pół miliona złotych. Mimo trudności podkreślała, że może liczyć na wsparcie swojej rodziny, a także narzeczonej, co pomagało jej przetrwać te najtrudniejsze momenty. Założyła również kanał na YouTubie, gdzie vlogowała razem ze swoją dziewczyną. Jednak niedawno ogłosiły one, że zakończają swój ośmioletni związek. I mimo wcześniejszych zapewnień, że korekta płci nie wpłynęła na ich relacje, okazało się, że jednak miało to swój udział w zerwaniu. Czy zerwałyście ze względu na zmianę orientacji? Nie tylko, ale też, chociaż powodów było masę. Na kanale Reakcja jest mój pierwszy vlog, gdzie mniej więcej o powodach wspominam. Dodatkowo była dziewczyna Nolif, Rea, powiedziała, że z biegiem lat zaczęły po prostu się od siebie mocno różnić. Czemu związek z Nati tak szybko się zakończył? Pasowałyście do siebie. Prawie osiem lat to szybko, nie pasowałyśmy do siebie już kompletnie. Totalnie dwa inne style życia, inne podejście do rozwiązywania problemów, inne cele na horyzoncie. Dobrze się podziało. Czas znaleźć bratnią duszę. Na Twitterze wyklarowała też, że akurat sprawy łóżkowe tutaj nie grały roli. Mi naprawdę brak aktywności łóżkowej nie przeszkadzał. Ja wiem, że dla wielu jest to nie do pomyślenia, ale myśmy się rozstały głównie przez to, że obie się zmieniłyśmy. Z Natką nie miałam już praktycznie żadnych wspólnych tematów. No i ja nie lubię imprez. Rea po zerwaniu wzbudziła też niemałe kontrowersje na Twitterze. Konkretnie oberwało jej się za próbę sprzedania pierścionka zaręczynowego w tak krótkim czasie po zerwaniu. Zero sentymentu ma. Jednak Nolif ogłosiła, że ona już jest szaleńczo zakochana, więc chyba obie panie pogodziły się z zerwaniem, ale chyba nie do końca ze sobą.
W przeszłości Fagata często była widywana w towarzystwie Malika Montany, a ich znajomość budziła wiele spekulacji, szczególnie przez komentarze Malika pod jej postami, które sugerowały możliwość romansu. Rok temu było głośno o nagraniu, gdzie Malik zrobił z Fagaty stół i jadł sobie z niej burgerka. Podsycali swoją znajomością kontrowersje, a tym samym zainteresowanie ludzi nimi samymi. Jednak teraz wiadomo, że ta relacja to już przeszłość, a nawet, że nie było nigdy między nimi żadnego romansu. Podczas ostatniej serii pytań na Instagramie Malik dostał pytanie, czy planuje jakiś numer z Fagatą. Będzie jakaś nuta z Fagatą? Daj spokój. Ona groziła dziewczynie, która mi się mega podobała i się wkręciłem i powiedziała, że ja jestem jej. Za blisko się kumplowaliśmy i coś sobie wkręciła. Czyli możliwe, że Fagata liczyła tutaj na jakiś związek, ale ostatecznie to nie wypaliło. Na temat dziewczyny, z którą kręcił, Malik wypowiedział się tak. Co z dziewczyną, której groziła Fagata? Nie jest dla mnie, skoro nie kuma takich sytuacji i sobie nie radzi z tym. Ja prowadzę taki tryb życia i zawód, że muszę mieć silną kobietę u boku. Ciekawe, czy faktycznie wyszła między nimi jakaś nieciekawa sytuacja, czy po prostu chcą przyciągnąć do siebie ludzi i po prostu nas bejtują. Fagata na swoim TikToku opowiedziała, jak ta historia wyglądała z jej strony. I to podobno Malik jako pierwszy, można powiedzieć, był zazdrosny o jej partnera, a nawet wyrzucił go ze studia.
I któregoś razu po prostu zaprosiłam sobie kolegę, który mi się podobał, z którym się trochę spotykałam. No i wiecie, coś tam się przytulaliśmy, robiłam sobie tam muzykę i nagle przychodzi on i wygonił tego chłopaka z tego studia. Zrobił mi awanturę, że czemu ja w ogóle taką osobę zaprosiłam.
Po jakimś czasie od tej sytuacji to Fagata zastała Malika w studiu z inną dziewczyną, z którą podobno miały spinę. A kiedy raper wyszedł z pokoju, dziewczyny pokłóciło się i wtedy właśnie doszło do tego grożenia.
Następnym razem, jak przyszłam do studia, znowu była ta dziewczyna, znowu się przytulali i ona była miła, jak on był w pokoju i jak on wyszedł, to ona była po prostu dla mnie znowu niemiła. I ona powiedziała coś takiego, że no, ona to zajęła moje miejsce, czy, czy coś takiego, już teraz nie pamiętam. No i ja się wtedy odpaliłam, nie no stara, ty to jesteś na chwilę, co najwyżej, ja jestem na zawsze. No i ona powiedziała, ty, ty, ja jestem na chwilę, a ty to jesteś zwykłą internetową. No i ja oczywiście nie dam się obrażać w miejscu, w którym ja byłam pierwsza, jakby w, powiedzmy, moim miejscu pracy. Przy tym, co ona powiedziała, po prostu się dla niej skończyło. Tak, powiedziałam parę słów i ona się cieszy, że jej nic tam nie zrobiłam. I ona po prostu się poryczała, wybiegła.
Później dodała też TikToka, kiedy on nie chciał być w związku, a teraz jest zazdrosny o każdego typa, co też wydaje się być nawiązaniem do całej sytuacji. A na razie to by było na tyle. Pamiętajcie, żeby komentować, subskrybować, lajkować, wbijać do nas na Instagramy i buziaczki.